Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Kolejna realizacja, kolejne zabezpieczenie, tym razem Hyundai Elantra 2022 rocznik i tym razem system kluczykowy. Próbujemy odpalić samochód z aktywnym immobilizerem. Brak możliwości uruchomienia pojazdu, jak również sygnalizacja kierunkowskazami oraz klaksonem. Dopiero wpisanie kodu znanego tylko klientowi. Rozbroimy immobilizer. Będziemy mogli uruchomić pojazd. Oczywiście w tej wersji zabezpieczenie rozbraja również nam dodatkowa pastylka.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.